No kochani, zgodnie z obietnicą jesteśmy, dzisiaj to jest sobota, siedemnastego lipca w Warszawie. Yy, mieliśmy nocleg dość w sumie już za Warszawą, za znakiem Warszawa. Zmierzamy teraz po naszego gościa, z którym będziemy nagrywać dzisiejszy odcinek. Yy, będzie na nas czeka jakieś trzy kilometry stąd. To już w sumie niedaleko, bo nie nagrywamy od samego początku. Któż to będzie, no to wiecie już zapewne z miniaturki i z opisu filmu. Tak samo wiecie już, gdzie będziemy się udawać na rowerach. Monia w nowym stroju.
Właśnie te pomyłki na ścieżkach, ale my nie jesteśmy przyzwyczajeni, no ale jakoś dajemy radę powoli.
Yy, gość dzisiejszy, <laughs> gość niedzielny, <laughs> gość sobotni, stwierdził, że pewnie będziemy mieli problem z dojechaniem tam. Jeszcze rano dzisiaj wysłał nam trasę, jak dojechać do miejsca spotkania. No ale my sobie damy radę. Dobra, tu są takie trochę drogi remontowane, także włączymy się za chwilkę, no bo tutaj trzeba uważać. Dzień doberek.
Jak tam wyspani?
<laughs> Jesteś na ekranie.
Tak.
<laughs> Pierwszy raz.
Pierwszy raz, witamy się jeszcze raz.
W jednym miejscu musieliśmy się zatrzymać, bo nie byliśmy pewni, czy na drugą stronę ulicy.
Tak.
Także twoje wskazówki się przydały, bo tam było widać, że na drugą stronę trzeba zjechać, nie?
Wysłałem ci. No właśnie, tak. No, a wysłałem właśnie wam jeszcze mapkę. Nie wiem, czy widzieliście.
No, no to właśnie o tym mówię, no.
Korzystaliśmy z niej, bo McDonald's mi nie opowiadał, nie odpowiadał po tej stronie.
A, fajnie.
<laughs>
<laughs> I tak musieliśmy się zatrzymać.
A.
Niby się nie zapowiada na żadne burze.
No właśnie widziałem w prognozie w ogóle trzy dni rzekomo bez, bez opadów.
No,
No bo my przyjechaliśmy do,
Jakoś w to nie wierzę, ale wiesz. <laughs>
przyjechaliśmy z pogodą.
st- do stolicy. Dobra, to co, ruszamy tyłki, nie? No, jak wiecie pewnie już po miniaturce i po opisie, gdzie jedziemy. Dla tych, co nie czytają opisów pod filmami, ani nie oglądają miniaturek, a, ani nie czytają tytułu filmu.
Jedziemy gdzieś tam na, na, na północ jedziemy. Jedziemy na północ.
<laughs> Jedziemy.
Wcale nie jedziemy na południe.
Włączymy się za chwileczkę.
No słuchajcie, Arek stoi tam. Tam widzicie. Przejechał na zielonym. My się już nie zmieściliśmy. Także sobie troszeczkę postoimy na czerwonym. A tak, żeby się trochę spocić, nie?
Tak, na słońcu pełnym.
<laughs> Pełnym słońcem. Patrzcie, jak się tam w cień schował jeszcze pod ten, pod drzewko.
Cwaniak.
<laughs> To było ukartowane, ja wiem, żeby ich trochę zmęczyć.
W cieniu sobie postał, a nas zostawił na słońcu.
Tak. <laughs> Fajnie było widać, fajnie jak się chowasz właśnie pod drzewko. <laughs> To jakąś instalację wymieniają chyba. Tak z ciekawości zapytam, o czym tam ględzicie cały czas?
Rozmawiamy o tobie.
Odgadujemy cię.
Nic, nic nowego, no ale tak poza tym.
Rozmawialiśmy o jeździe zimą. Ochładzamy się.
Proszę?
Ochładzamy się zimowym tematem. Tak?
No niestety te hulajnogi tak zostawiają, tak samo we Wrocławiu, nie? Także pod, pod tym względem co?
Dobra, jedź trochę, ja z tyłu pojadę. Możesz trochę zagadać Arka.
A ja go zagadam na śmierć? Nie można tak człowieka męczyć.
No mówisz, że mój bieżnik cicho chodzi.
No, jak na takie szersze, no jak na takie szersze opony naprawdę nie, prawie nie słychać.
Fajnie, wiesz? Nie wiem, widziałeś go chyba z bliska.
Nie, widziałem tylko, ale gdzieś kiedyś to zdjęcie na Insta widziałem.
To ci pokażę. Tak, tak. Ale z tych opon jestem bardzo zadowolony. Są trochę szybsze od y, fabrycznych i się tak nie zużywają jak one.
A to jakie wcześniej miałeś opony w ogóle?
Fabryczne Betweena, wiesz.
A, no, to na pewno czujesz różnicę, nie?
Wymieniałem też na fabryczne. Zdecydowanie, no nawet na prędkości bieżnik lepszy jest. Bo to jest taki bieżnik bardziej na asfalt i na lekkie szutry, wiesz.
A ile ty masz wzrostu tak w ogóle?
Metr siedemdziesiąt.
To mi się wydaje, że będę sobie mógł na mojej szosie spróbować, tylko...
Boję się.
Co?
Boję się, wyrżnę się, zaraz ci zarysuję.
Przestań! Nic się nie wyrże. <laughs>
Ja już go przewróciłam przy zdjęciu, także spoko.
To jest inna kierownica i w ogóle.
No, ostatnio co robiłem tym aparatem swoim w parku zdjęcia szosy, to Monika ustawiała mój rower i przewróciła, nie?
No, no. O.
Tylko odeszłam od niego.
Podleciał, sprawdził.
Także już jest, już jest ochrzczony, także bez przesadyzmu.
No, nie jesteś pierwszą osobą, która mi proponuje się przejechać swoją szosą. A ja się bronię.
No my musimy trzymać rower. <laughs> Co?
No nie, tam, to, te bulwary to tam co przejeżdżaliśmy, tak?
Tak, i one jeszcze kawałkiem się ciągną tam za most, za Gdańskim kawałeczkiem.
No ładnie.
W zasadzie od mostu północnego, czyli jeszcze dwa mosty dalej, można do, nie tego, tylko jeszcze dwa mosty dalej dojechać tak bez zatrzymywania się, bo yy, tam przy Syrence zjeżdżasz albo na ten most zjeżdżasz i jak drugą stroną jedziesz, to oczywiście jest do góry kawiarni trochę dalej, ale jedziesz wałem i też jest wałem ze ścieżką oczywiście z kostką i w zasadzie się nie zatrzymujesz nigdzie.
No. Mhm. No.
Więc w zasadzie od tamtych, od tamtego mostu, dwa mosty dalej jak byliśmy, można dać do samej góry bez zatrzymywania się dojechać. Tak jest.
Czyli to teraz, teraz z tego miejsca to jaki jest plan?
No jedziemy w tamtą stronę, wjeżdżamy z powrotem w miasto, że tak powiem. Cały czas ścieżka jest do Wilanowa, za Wilanowem już się zaczyna fajniejsze.
Gdzie mówię, że to jest to miejsce ustawek tych wszystkich?
No Wilan.
W Wilanowie.
Wilanów. Tam jest ten airbike cały, wiesz.
A.
A co to jest? A nie
Jest cześć, jestem Mikołaj, jestem szefem Merbajka.
Aha, dobra.
<laughs>
Król, król roweru.
<laughs> To tyle, tyle wiem, <laughs> co mi raz
No to, no to już wiesz, nie?
Król
przedstawiłeś.
No.
roweru.
Dobra, słuchajcie, my tu ględzimy, jesteśmy pod, pod P G E, Narodowy, widać. Mam nadzieję, że widać. Mam nadzieję, że GoPro się nie zawiesiło i to całą rozmowę nagra. My lecimy dalej, nie ma co stać.
On, tak.
Nie? Co?
Nie, nic. Tak, coś chciałam.
Gotowi?
<laughs> Let's roll.
I tak hak miała yy, nie w pionie, tylko w poziomie, a z przodu korba, tak? Dobrze mówię. Tak jej chodziła. I ona tak jeździła. Jeszcze wyciągałem.
Ale z tym z dowozem, tak?
Z tym jedzeniem.
Tak, tak. Wspominał czy ten hak, ale no hak, to, to za chwilę by się
<laughs> Albo na kwadrat wyrobiony miała już, albo jakiś ten, albo niedokręcone.
ktoś na takim rowerze aż jeździł, gdzie chodzi na boku.
Widzisz, a my narzekamy, że coś tam stuka, puka w rowerze, nie?
Ona testowała do granic wytrzymałości.
Może testuję od, od komunii. <laughs> Dobra, kochani, taki kró- krótki status dla was. Nie ma nas już w Warszawie. Już zakończyliśmy trasę. Arek nas wyprowadzi poza Warszawę. Nie chce nam jej pokazywać.
Zostawię. Zostawię ich.
<laughs> Tak, zostawi nas.
Do góry kawiarni mamy pewnie jakieś dwadzieścia parę kilometrów, dobrze mówię?
dwadzieścia cztery.
No, ze dwadzieścia cztery kilometry.
Tak.
Plus stanie tam w kolejce dwie trzy godziny.
Trzy godziny?
Może do dwudziestej pierwszej się wyrobimy, żeby wrócić.
Podobno godzinę.
Jedziemy teraz y, poza Warszawą, jakimiś to są jakieś wioski chyba, nie? Wioskami, już normalnie ulicą. Ruch jest na razie malutki. Co chwilę tylko mijamy kolarzy, którzy zapewne wracają y, z ustawki na górę kawiarnię, która gdzieś tam ruszała z rana. Dobra, szkoda baterii, bo będziemy się jeszcze zatrzymywać w kilku miejscach, a na, na górze kawiarni pewnie większość baterii zejdzie i karty pamięci. Także my ciśniemy dalej. Jedzie oczywiście Arek, znany jako mrarinn z Instagramu. Pokaż, Arek, palec w górę. Lewy. Lewej ręki. <laughs> Jedzie Monika, tylko nie wiem, czy mnie wyprzedzi.
Pewnie.
No, wyprzedzi mnie.
Tylko do filmu.
Tak, bo z reguły, z reguły jedzie tylko przede mną. No ale tutaj chciała, żebym trochę z Arkiem porozmawiał, także...
No.
<laughs> Tak, z kimś innym będę mógł pogadać w końcu.
Z kimś innym niż ze mną przynajmniej. No.
Dobra, jedziemy dalej. I pojechali. <laughs>
Ja tam nie porozmawiał.
A po co? Monika, masz za tani rower, no.
Ja wiem.
Tutaj, kochani, będzie nowa miejscówka góry kawiarnia.
Full gas.
Full gas. A pytałeś się, kiedy to ma być mniej więcej?
Wiesz co, no z tego co wiem, to wkrótce już. Już coraz bliżej. Maciek sam jeszcze nie wie, no bo musi skończyć najpierw.
Dobra, idę pyknąć parę ujęć.
Dobra, to ja potrzymam rower.
Nie? Masz coś do powiedzenia?
Nie.
<laughs>
Ale muszę podziękować za skarpetki od Piotra, bo sprawują się całkiem, całkiem.
Że gorąco.
No, pasują ci do tej koszulki.
No, taka niespodzianka.
No, idealnie.
Chciała się pokazać we Warszawie. No to wiesz.
Nie, no.
Mam nadzieję, że jakiegoś chłopa nie znajdziesz na górze kawiarni.
Będzie jakoś, jak ci piasto zacyka.
O, głucha na cykanie piast obcych facetów.
Nie wiem, czy ty nie, nie lecisz na rowery, nie?
No wiesz co?
Okej.
<laughs>
No Piotrek twierdzi, że on mnie wyrwał na swoją starą Emondę, wiesz.
Hmm.
Okay.
Tylko że jak, jak się z nią, że tak powiem, związałem, to sprzedałem.
Już nie była potrzebna, tak?
<laughs> Dobra, trzeba będzie zmienić baterię.
Przepraszam, macie może pompkę?
Jasne.
Mamy, mamy.
Pożyczyć?
A co, wasz szlak trafił?
Znaczy nie wiem właśnie, czy jest problem z pompką, czy jest problem po prostu z zaworem w tym.
Chcesz jeszcze naszą?
Yy, czy jest problem z zaworem w, w samej dętce. Ciężko mi stwierdzić.
Lezynę.
Dobra, sprawdzę. Dzięki.
No, próbuj.
Ja kiedyś zacząłem zmieniać dętkę, to było zimą, to się szybko ściemnia.
No.
I właśnie wstawiłem zdjęcie, że zacząłem, potem wstawiłem zdjęcie, że już jadę, że już zrobiłem. Tylko że na tym drugim zdjęciu już było ciemno. I się ktoś właśnie śmiał, że, że tak długo wymieniałem, że aż się ciemno zrobiło. A to zimą to szybko zachodzi. To co, jedziemy?
Jedziemy, tylko jeszcze zmienię baterię w GoPro, bo już jest.
Chyba z przyjaciół, telekolarzy jest.
Panie Arkadiuszu, czy mogę panu zadać kilka pytań?
E, trzeba się z agentem umówić na właściwy termin.
Bo tak z ciekawości, w ogóle nie wiem, nie ten...
No.
Teraz jechałem z tyłu i sobie tak pomyślałem. Od kiedy ty w ogóle zacząłeś tutaj tak często jeździć na tą trasę?
Tutaj?
No, kiedy się dowiedziałeś o niej?
Nie no, generalnie na początku jeździłem tylko do Czerska, ale przyjeżdżałem przez Górę Kalwarię, szukałem jakichś miejsc, które można warto zobaczyć.
No.
I właśnie znalazłem mural, a potem się okazało, że tam jest też kawiarnia kolarska. I ona chyba od jakiegoś czasu dopiero była otwarta.
A to ile to mniej więcej temu było?
To był chyba dwa tysiące dziewiętnasty jakoś, latem.
Czyli dwa lata temu.
Aczkolwiek chyba pierwszy... Tak, ale chyba wtedy tylko tak bardziej przejeżdżałem. Obok.
A co cię skusiło, żeby tam wjechać?
Chyba... Nie no, kultowe miejsce, no kurczę. Zresztą wiesz, no już jakieś tam znajomości się porobiły, więc też inaczej się jedzie, jak się zna trochę tych ludzi. Tak, i z jednej strony, i z drugiej strony jeżdżą. Czyli z Warki, z Białobrzegi tam ee, i jeszcze miejscowości dalej.
Ale potem co chwilę się tam wybierałeś, nie? Nie to, że raz byłeś i, i tyle, nie?
To już się taka tradycja zrobiła, że teraz, teraz co tydzień. Zazwyczaj w środku tygodnia, żeby było na spokojnie.
No, no. Nie no, jak ja widzę tyle ludzi, ile tutaj jedzie i to to jest z tej jednej strony, no to sobie można wyobrazić, co tam się dzieje.
Musimy skręcać w lewo.
Dobra.
I tak się zaczęło jeździć zimą, bo się zacząłem zimą w sumie tam wstępować.
Pierwszy raz tak o latem, a potem w zimie często były.
Tak, ale latem bardziej przejazdem, wiesz?
Uwaga. No.
Jak już się skusiłem, no to zacząłem wchodzić zimą, latem, wiosna i cały rok.
Nie, ale nie dziwię się, a to
Po zmroku, po śniegu.
tą trasę najczęściej wybierasz?
Tak. Tak, tutaj jest generalnie, w tym momencie jest jedna trasa, a druga jest główną ulicą, tylko tam jest większy ruch.
No to...
Jeżeli się jedzie w weekend na przykład rano, to jest totalnie na spokojnie, ale tak w tygodniu to już lepiej tędy sobie pojechać.
No ale nie dziwię ci się, kurczę, tak jak, tak jak tu są trasa, no nie ma tyle dziur, nie?
Na razie.
To jest, to jest spoko, bo to, co się u nas dzieje, no to nawet nie ma co chyba komentować, bo no to właśnie nie dziwię ci się.
Tego takie uczęszczane miejsce.
Dobra. Za jakiś czas się włączymy jeszcze raz. I drugi raz, i trzeci, czwarty, piąty i tak dalej.
Czwarty.
Mamy jeszcze jedną baterię w zapasie. To jest jakieś jeszcze osiemdziesiąt procent, także, także damy radę. W środku?
To ja mogę iść usiąść.
No to idź siadaj. A co ci wziąć?
Coś nie z lodówki zimnego?
Nie z lodówki też są.
Jakieś ciacho możesz wziąć.
Dobra. Jakie?
No nie wiem.
Dobra, to Arek coś poradzi.
Dziękuję.
Eee...
I na mleku ice.
I dwa razy tiramisu będzie jeszcze.
Duża Americana, proszę.
Nie?
To ja tam do was przyjdę zaraz.
Ice na mleku, proszę. Dzień dobry, co dla pani?
Ouais, parce que je peux pas savoir. Euh...
Zadowolony idzie.
Dziękuję. Taką przerwę to ja rozumiem. Otworzyć czy... A, to się obkręca. Mieliśmy zaklepany stol. Dobra. Moja ta ręka jest niesprawna, będę mi się, będzie mi się trzęsła.
Jak zawsze, nie tłumacz się.
Nasz pierwszy toast na górze kawiarni. I jeszcze potem ciasta, ciasteczko. To jest to. <laughs> Nie zwracajcie uwagi, jak ja wyglądam, bo...
Nie, Jezu, przestań, dobrze wyglądasz.
Ale gorzej od was.
No na pewno. Ja nawet nie wiem, jak ja wyglądam już.
No Arek ma dobrą fryzurę.
Tak? Zazwyczaj jak zdejmuję kask, to mam tu takie rogi i tu mam taki trzeci.
No masz taki irokez trochę, nie?
Pewnie ci się w te, w otwory.
Tak, tak.
No.
Tak, dokładnie, od wiatru.
Ale to jest charakterystyczne dla Bontragera, ja też tak miałem, jak miałem Bontragera.
Zawsze jest tu i tu.
W, w Uweksie miałem gdzieś jakoś inaczej te, te.
Dokładnie.
Co masz do powiedzenia?
<laughs> Nic, chce mi się jeść. No, jeść.
Jeść czy pić?
Jak było na Lipkowskiej?
Jak, jak co?
Na Lipkowskiej, na tym podjeździe.
E, jak wiecie, ja bardzo kocham podjazdy, więc było super.
No my już, kochani, wracamy z góry kawiarni. Idziemy sobie jeszcze na punkt widokowy przy okazji. Porobiliśmy kilka fotek, kilka ujęć.
Objęliśmy się ciastem.
Pogadaliśmy, tak, objedliśmy się ciastem, napiliśmy się coli, ja wypiłem dwie kawy mrożone. Arek wypił kawę i soczek z lodówki i do tego z lodem. No i poznaliśmy się również z szefem wszystkich szefów góry kawiarni. Tylko przypomnij mi imię, Maciek, tak? Maćkiem, dobrze pamiętam. Pozdrawiamy go. Oczywiście nie nagrywaliśmy, bo wykonywał tam w cudzysłowie prace społeczne, czyli remontował sobie nowe miejsce, bo góra kawiarni będzie się poszerzała. Jeszcze właśnie zobaczymy sobie ten punkt widokowy. Prowadzimy rowery, bo jest zakaz jazdy rowerem. Tak, ale pewnie tylko dlatego, że nagrywamy. Prawda?
Nie wiem, o co ci chodzi.
<laughs>
Zawsze tutaj. Nie miałem nigdy żadnego kolarza, który się smarował. W kawiarni, tu na trasie, nigdzie.
No to teraz ludzie zobaczą. <laughs> I to trójkę.
Nos, nos masz już czerwony, zawsze ci się opala. Też sobie posmaruj.
Ale nie, śmiech śmiechem, ale skóra jak ma być potem czerwona, to ja dziękuję bardzo, wolę się posmarować.
Znaczy czerwona to czerwona, ale
Ale ładnie to pachnie.
Spalone.
potem wszystko złazi i...
Potem jest ciężko jeździć następnego dnia czy dwa dni później, bo to wszystko jest spalone i weź się teraz nastaw na skórę.
Nie będziemy?
Nie będziemy, mówię ogólnie. <laughs> Wspólnie, że
Nie, a do ciebie trzeba się tak zwracać. Wy?
tak, ja
Wy, Arkadiuszu? A właśnie w ogóle, co tam masz za lampkę? Jesteś z niej zadowolony?
z niej jestem zadowolony bardzo. To jest Props Sirius. Ma trzy tryby, takie stałe. Czwarty tryb jest pulsacyjny, a piąty tryb jest S O S. A jestem bardzo zadowolony. Wcześniej miałem Knoga droższego, dwa razy droższego, a był tak słaby, po prostu awaryjny, bardzo szybko się psuł i a ten w ogóle się nie psuje, ta lampka. W nocy oświetla dobrze. W zasadzie nie mam potrzeby też pełnego światła.
Ale ci tak trzymam mniej więcej na średnim trybie.
Ciężko mi powiedzieć, bo jeszcze mi się nie rozładowała. O.
Bo ja muszę swoją wymienić, bo czasami świruje mi ten, świruje mi już akumulator.
Polecam. Polecam.
Ewentualnie chyba, że się będę bawił, żeby przelutować, bo się da rozkręcić. Bo raz mi kabelek strzelił. W sensie odlutował się. Wystarczyło go przylutować i działa.
Okej.
Tylko że czasami głupieje, niby jest naładowana, a pokazuje, że jest rozładowana i się wyłącza, nie?
A. Nie, tutaj żadnej złej rzeczy nie mogę o niej powiedzieć. W zasadzie.
No hejka, słuchajcie, jesteśmy na sześćdziesiątym ósmym mniej więcej kilometrze i przypomniałem sobie, że nie nagraliśmy prezentacji.
Mi kazałeś nie wierzgać.
<laughs> Komary. Nie nagraliśmy prezentacji, z kim w ogóle jedziemy. Także przedstawiamy wam Arka. Proszę bardzo, we własnej osobie.
Cześć.
Możecie go znać z jego konta na Instagramie mrarinn. Link będzie tutaj poniżej wyświetlony. No świat.
Ciekawe, ile takich materiałów masz.
No jak już widzieliście po odcinku, Arek zabrał nas na górę kawiarnię. Tam sobie troszeczkę wypiliśmy kawki, zjedliśmy ciasto, izotoniki, kole z cukrem, bez cukru.
I dobry jakiś napój to był limonkowy chyba, tak?
Tak.
Limonkowy, no.
No.
Cytryna z limonką?
Bio, biolimonka, o.
Biolimonka.
Do wyboru, do koloru.
Ja oczywiście kawę mrożoną wybrałem, jak zwykle. No już wracamy, jest mega gorąco. Tutaj zaraz nas komary zjedzą, ja się cały błyszczę. Wszystko, jak trzymam tutaj teraz kamerkę, to mi cieknie po kamerce. W sumie po ręku mi cieknie wszystko na, na ziemię.
Tak troszeczkę.
Już nam się marzy powrót do domu i zimny prysznic, nie?
Hmm.
Mm.
<laughs> Wszystkim z nas.
Marnowani stoimy jak za karę.
Nie trzeba dużo mówić nawet.
<laughs>
Także nie będziemy za bardzo, za długo tutaj nagrywać. Trzeba jechać. Później jeszcze z Arkiem może będą jakieś migawki na końcu. Troszeczkę sobie pochodzimy bez rowerów, tak casualowo.
Zobaczycie nas bez kasków.
No, bez kasków nas zobaczycie. Także jakieś takie urywki pod koniec tego filmu będą. Może chcesz kogoś, kogoś pozdrowić z Instagrama albo coś, jakbyś chciał.
Nie wiem, panie reżyserze.
To wstawię, to wstawię linki.
A ja pozdrawiam.
Uważaj, osa.
trzy, dwa, jeden, start.
Nie, ja ogólnie pozdrawiam wszystkich z kawiarni, którzy bywają, którzy tam pracują i wszystkich, którzy mnie obserwują na Instagramie.
O, widzicie, Arek nie jest wybiórczy, wszystkich pozdrawia równo.
Tak, pozdrawiam wszystkich.
Tak jest.
Każdy ma u mnie równe szanse.
<laughs> Dobra, to my lecimy dalej. Jeszcze jakieś trzydzieści kilometrów nam zostało, tak na oko.
No, nawet ponad.
Ponad.
Jeszcze nie wiedzą, że jedziemy dłuższą trasą.
Naprawdę?
Dobra, lecimy. Jeszcze jakieś takie krótkie podsumowanko nagramy na sam koniec.
Motyl ci siedzi na kasku.
Złe zbliżenie.
<laughs> Fajnie.
Siedzi?
No, o, poleciał.
Dobra, lecimy dalej. Pozdrawiam was wszystkich gorąco. I już teraz mamy nadzieję, że ten filmik wam się spodobał.
O, znowu.
<laughs> Pa, pa.
Hej.
No, nadszedł czas rozstań, rowerowych rozstań. Mamy dystans zaliczony.
Chyba nie.
Ile wyszło? Bo mi wyszło mniej.
Już ponad sto sześć, a wy macie jeszcze troszeczkę.
Mi zegarek pokazuje sto pięć, ale...
sto pięć, dziewięćdziesiąt dziewięć z hakiem mam.
Piotrek, Piotrek jeszcze dokręca, bo mu zostało trochę jeszcze.
Mam mniej niż oni. Nie wiem jakim cudem, ale mam. Znaczy wspominałem, że zapozowałem tam licznik wcześniej i później zapomniałem odpozować.
Więc dokręcasz jeszcze.
Mhm.
No.
No, tak jak wam wspominałem, możecie zajrzeć na profil mrarina na Instagramie. Oczywiście będzie tu na dole gdzieś link, w opisie link, w relacji link, wszędzie będzie link do mrarina.
Wszędzie będzie.
Też do góry kawiarni linki.
Tak, do góry kawiarni też linki będą, poznaczamy ich wszędzie. Naprawdę jesteśmy mile zaskoczeni dzisiejszą trasą. <laughs> Jesteśmy mega zaskoczeni dzisiejszą trasą. Arek fajnie wyznaczył trasę do góry kawiarni z powrotem. Na powrocie troszeczkę inną drogą, żeby nie było to samo.
Takie drobne wariacje, wariacje takie.
Takie drobne wariacje, no. Także jeżeli będzie taka okazja, to jeszcze raz przyjedziemy na górę.
No, będziecie prowadzić tym razem.
No to na pewno tej, na pewno tej trasy nie powtórzymy wtedy.
<laughs> Jesteś pewien? No to będzie ze, ze dwieście kilometrów, jak to poprowadzimy.
Justyna nie znała, teraz przyjechała. Pozdrawiam.
Ale ma G P S-a. Także pozdrawiamy Was jeszcze raz. Yy, oczywiście po tym podsumowaniu jeszcze zobaczycie kilka migawek z dzisiejszej trasy. Także trzymajcie się, pozdrawiamy Was serdecznie wszystkich. Hej!
Hej.